Ślub Marleny. Dzisiaj jest sobota i nie poszedłem do szkoły, bo kuzynka Marlena wychodzi za mąż i cała rodzina została zaproszona. Rano w domu wstaliśmy wszyscy bardzo wcześnie i mama powiedziała, żebym się dokładnie umył. I proszę pamiętać o uszach, młody człowieku. A potem obcięła mi paznokcie i uczesała z przedziałkiem na boku i masą brylantyny z powodu mojego kogutka. Potem ubrała mnie w błyszczącą białą koszulę, czerwoną muszkę, granatowe ubranko i czarne buty błyszczące jeszcze bardziej niż koszula. Do kieszeni z przodu marynarki włożyła mi chusteczkę, ale nie po to, żeby wycierać nos, tylko po to, żeby było ładnie. Całe szczęście, że koledzy mnie nie widzą. Tata włożył garnitur w prążki i trochę się pokłócili z mamą, bo mama chciała, żeby tata założył krawat, który mu dała w prezencie. Ale tata powiedział, że ten krawat jest za wesoły jak na ślub i włożył szary. Mama miała niesamowitą sukienkę z namalowanymi na niej kwiatami i bardzo duży kapelusz. Dziwnie było widzieć mamę w kapeluszu, ale wyglądała w nim bardzo ładnie. Kiedy żeśmy wychodzili, pan Bledur, nasz sąsiad, który akurat był w ogrodzie, powiedział, że wszyscy troje pięknie się prezentujemy. Nie wiem czemu, tacie nie spodobało się to, co powiedział pan Bledur i mruknął coś, że psy szczekają, a karawana idzie dalej. W ogóle nie rozumiem, o czym oni ze sobą rozmawiają. Kiedy przyszliśmy do merostwa, prawie cała rodzina już tam była. Była Bunia, ciocia Matylda, wujek Sylwan, ciocia Donata i stryjek Eugeniusz. Wszyscy mnie pocałowali i powiedzieli, że urosłem. Byli też moi kuzyni Roch i Lambert, którzy są tacy sami, bo są bliźniakami. Klarysa, ich siostra, ale ona nie jest taka sama jak oni, bo jest starsza. W białej, sztywnej sukience z mnóstwem dziurek. I kuzyn Eligiusz, który wyglądał śmiesznie z przylizanymi włosami i w białych rękawiczkach. I jeszcze byli ludzie, których nie znałem. Narzeczony Marleny, cały czerwony, w czarnej marynarce, bardzo długiej z tyłu. Widziałem kiedyś taką w jednym filmie. I dziewczyna, która była jego siostrą, i jakiś pan, który mówił jakiejś pani, żeby przestała płakać, bo to śmieszne. A potem nadjechało wielkie, czarne auto, na którym wszędzie było pełno kwiatów. I wszyscy zaczęli krzyczeć i z auta wysiadła Marlena z rodzicami. Mama Marleny miała zaczerwienione oczy i bez przerwy wycierała nos. Marlena jest bardzo ładna. Wyglądała niesamowicie fajnie w białej sukni z welonem, który zaczepił się o drzwi do auta i z bukiecikiem kwiatów w rękach. Zupełnie jakby szła do pierwszej komunii.
Weszliśmy do merostwa, ale trzeba było czekać, aż wyjdzie poprzedni ślub i mama Marleny i mama narzeczonego Marleny wciąż płakały. A potem nam powiedziano, że teraz nasza kolej. Weszliśmy do bardzo ładnej sali z czerwonymi kanapami, zupełnie jak w teatrze. Tylko że zamiast sceny był stół. A potem przyszedł jakiś pan z niebiesko-biało-czerwoną wstęgą i to był mer. I wszyscy wstali jak w szkole, kiedy do klasy wchodzi dyrektor. Potem żeśmy usiedli i mer wygłosił mowę. Powiedział, że Marlena i jej narzeczony popłyną razem statkiem, że będzie mnóstwo nawałnic, ale on ma nadzieję, że uda im się ominąć rafy. Nie wszystko usłyszałem, bo siedziałem za mamą Marleny, która płacząc robiła okropny hałas i chyba się strasznie martwiła, że Marlena będzie płynąć statkiem z tymi wszystkimi nawałnicami. Potem Marlena, jej narzeczony, stryjek Eugeniusz i siostra narzeczonego Marleny wstali, żeby podpisać coś w wielkiej księdze, a mer powiedział, że Marlena i jej narzeczony są małżeństwem i musieliśmy się szybko wynosić, bo czekał już następny ślub. Wyszliśmy z merostwa i pan, który wcześniej robił zdjęcia, ustawił nas rzędem, żeby nas znowu sfotografować. Marlenę i jej męża po środku, resztę obok, a dzieciaki z przodu. Wszyscy się szeroko uśmiechnęli, nawet mama Marleny i mama męża Marleny, które z powrotem zaczęły płakać po zrobieniu zdjęcia. Potem wsiedliśmy do samochodów i pojechaliśmy do kościoła, gdzie Marlena i jej mąż wzięli ślub po raz drugi i gdzie było strasznie fajnie. Była muzyka i kwiaty, a przy wejściu czekał na nas pan od zdjęć, który kazał nam jeszcze raz wejść do kościoła i znowu wyjść, żeby pstryknąć zdjęcia. A potem ustawił nas na schodach kościoła, tak samo jak przed merostwem. I ludzie na ulicy patrzyli na nas i się śmiali. Potem znowu wsiedliśmy do samochodów i pojechaliśmy do restauracji. Tata mi wytłumaczył, że sala jest wynajęta tylko dla nas i że mam być grzeczny i nie kłócić się z moimi kuzynami. A mama powiedziała, żebym za dużo nie jadł, bo potem się rozchoruję. Stryjek Eugeniusz, który ma duży czerwony nos i który jechał razem z nami w samochodzie, powiedział, żeby mi dali spokój, że nie na co dzień jest ślub w rodzinie. A tata mu odpowiedział, że proszę, kto to mówi i czemu sam się nie ożeni. Wtedy stryjek Eugeniusz odpowiedział, że ożeni się, ale tylko z mamą. Mama się roześmiała, powiedziała, że stryjek Eugeniusz nigdy się nie zmieni, a tata westchnął, że to wielka szkoda.
Kiedy dojechaliśmy do restauracji, pan od zdjęć już na nas czekał i znowu robił nam zdjęcia. W restauracji byli ludzie, którzy zaczęli krzyczeć: niech żyje panna młoda! A my weszliśmy po schodach do małej sali, gdzie nie było nikogo oprócz wielkiego stołu z kieliszkami i kwiatami. Wyglądał tak pięknie, że aż człowiekowi ciekła ślinka. I pana od zdjęć, który szybko wbiegł po schodach przed nami, żeby nas sfotografować. Zanim usiedliśmy do stołu, zaczęliśmy z Rochem, Lambertem i Eligiuszem biegać i ślizgać się po parkiecie. I Roch i Lambert się przewrócili i wszyscy rodzice kazali nam zachowywać się spokojnie. I ciocia Donata powiedziała, że dzieci mają prawo się denerwować, bo kto to widział urządzać takie długie uroczystości i że ona jest wykończona, że już nie może i się rozpłakała. A ciocia Amelia wyprowadziła ją na dwór, żeby się przewietrzyła. Potem wszyscy żeśmy usiedli, Rocha, Lamberta, Eligiusza i mnie posadzono na końcu stołu. Klarysa chciała być koło mamy, żeby mama kroiła jej mięso, ale to tylko pretekst. Wiem, że Klarysa się boi, kiedy jest z dala od mamy. A potem przyszli kelnerzy, niosąc ryby w majonezie i mama powiedziała: dzieci nie dostają wina. Roch, Lambert, Eligiusz, ja i Bunia protestowaliśmy, ale to nic nie pomogło. I dostaliśmy lemoniadę, która fajnie smakuje rybą. Obiad był niesamowity i ciągnął się strasznie długo. Nie czułem się za dobrze. A potem stryjek Eugeniusz wstał i zaczął przemawiać śmiesznie jak nie wiem co, ale tata kazał mu być cicho z uwagi na dzieci. Wtedy stryjek Eugeniusz włożył na głowę kapelusz mamy i zaczął śpiewać. Inni się do niego przyłączyli i wszyscy się śmiali, oprócz mamy Marleny i mamy męża Marleny, które obie płakały. A potem przyniesiono niesamowity tort z mnóstwem pięter i butelki z szampanem. Mama wstała, a Marlena wstała, udała, że kroi tort, fotograf robił zdjęcia i wszyscy klaskali. Potem fotograf poprosił męża Marleny, żeby wstał, zapiął kamizelkę i udał, że kroi tort razem z Marleną. A potem stryjek Eugeniusz pokroił tort naprawdę i dał wszystkim po kawałku, mówiąc, że dwa największe są dla państwa młodych. Wszyscy się roześmiali, a mama powiedziała: dzieciom proszę nie za dużo. Nam z Bunią to się nie spodobało i Bunia powiedziała, że trzeba chociaż dać nam szampana, żebyśmy mogli wznieść toast. Więc dostaliśmy odrobinę na dnie kieliszków. Był strasznie dobry. A potem się rozchorowałem i rodzice zabrali mnie szybko do domu. To był naprawdę fajny dzień, więc kiedy będę duży, też się z kimś ożenię. Wtedy będę mógł pić szampana ile zechcę i dostanę największy kawałek tortu.